Hej, cześć, siemanko, z tej strony Robson. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem ze Skywarsów, ale znowu na serwerze craftgames. Gdzie tu są skrzyneczki? O, tu jest na pewno jedna, dobra. Spoczko. O, tu jest druga. No i bardzo ładnie. Mamy jakąś siekiereczkę. Szału nie ma, no ale dobra. Musi wystarczyć. Co ten typ? Chyba sobie przysnął odrobinkę. No to jego już tutaj problem. 16 metrów typo. Na blisko. Dobra, ma chyba gorszą siekierkę. Dlatego udało się go pokonać w sumie. A, dziwne, zadał mi to damage. Pyk, pyk, pyk. Najbliższy typo 20 metrów. Dobra, to mam sekundę odprężenia. Weźmiemy sobie tutaj lawę. No i jest w porządku. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Tam jest typo cały, kurczę, złoty. Ma wszystkie chyba przedmioty stałe, więc może być lekko problematycznie tutaj. Ale postaramy się coś ugrać. Dobra, na pewno lawa będzie bardzo przydatna. W sumie mam tylko złoty mieczyk. O, typo go jakiś zabił. Dziwne. Zobaczymy. Aha. No, ładne, ładne to było. <laughs> Co za typo cheater. No, patrzcie na typa. No, to było ciekawe doświadczenie. Bardzo interesujące. Dobrze, więc jesteśmy na kolejnej arence. Mam nadzieję, że teraz już tutaj nie będzie żadnych cheaterów. Dobra, ubieramy sobie spodnie i lecimy przed siebie. Tu się gościu do góry buduje, spoko, nie przeszkadza mi to w ogóle. Ciekawe, czy skoczy sobie tu zaraz. Hops, wybudowałem mu ładny tutaj tor. No skocz sobie tu, czemu nie chcę skoczyć? Nigdy nie dzieje się nic po mojej myśli. Z tej strony ktoś tu coś, nic? Nie. A, czyli gościu będzie tu budował, aż doleci do mnie. Jak ja żyję? <laughs> Ta akcja była szalona. Co tu się wydarzyło właśnie? <laughs> W sumie nie wiem, jak to się stało. A gość już tam poleci. Czekam na jego itemy, bo chyba go hitnąłem. Mam nadzieję. Chociaż nie wiem. Możliwe, że nie. Tylko lawę wylałem w sumie. Dobra. Potrzebuję jakoś zregenerować sobie życie. Czy ktoś jest na środku? No, już sobie tam wszystko bierze niestety ze środka. No to marnie widzę tą arenkę, no ale zobaczymy.
Ale na pewno ta akcja była <laughs> bardzo ciekawa. O, poleciał. Dziwne. Bardzo dziwne. Bo sprawdzimy te skrzynki. Może ktoś tu coś zostawił dla mnie. A, kill off, no spoko. A zamiast wiaderka z lawą mamy teraz TNT. Spoko. Kurczę, no nie ma ani żadnego fajnego mieczyka tu. Dobra, może coś tutaj będzie. Jest czapka, o tym marzyłem od zawsze. No, śnieżki też sobie w sumie zabierzemy. No, gość się tu buduje, spoko. Może tu coś? Pusta. No to szkoda. No, z tym typem to ja mam małe szanse, bez lawy i bez niczego. Dobra, budujemy się na tą kolejną wyspę. Wlejmy sobie wodę na wszelki wypadek może. Dobra. Ten typ, aha, buduje się tu na bok. Spoko. Dobra, skoczę tutaj, przeszukam skrzynki i idziemy na niego. Aha, pusta. I też pusta. Gościu się bardzo tutaj widzę na spokojnie buduje. Chyba sami zostaliśmy w sumie. Tylko że kurczę no. Może ta siekierka z odrzutem, co tam była, by się przydała. Dobra, to jest jedyna... Aha, super, super cel tymi śnieżkami, naprawdę polecam. Dobra, muszę coś znaleźć. Coś, czym go pokonam. Siekierka z odrzutem gdzieś tu była. Tylko na której wyspie? Chyba na tej jeszcze kolejnej. Tak mi się wydaje. To jest jedyna nasza szansa chyba. Ta. Otóż to. Tu jest ta siekierka. I musimy go na moście jakoś złapać. Innej opcji ja nie widzę. Je sobie jabłuszko, spoko. Ale go wysadziłem, ale to było super. Jest, udało się jakoś zwyciężyć tą rękę. A więc dobra, widzimy się już zaraz na kolejnej. A więc dobrze, jesteśmy na kolejnej arence. Myślę, że już chyba ostatniej niestety. Myślę, że takie trzy arenki są idealną ilością. Przynajmniej tak mi się wydaje. Możecie napisać, co o tym sądzicie w komentarzu. No dobra, lecimy po tą skrzyneczkę. Znowu tylko drewniany mieczyk. Dobra, lecimy tu. Dobra, póki patrzę do skrzynki. O, jest, udało się go jakoś zaskoczyć. A więc z tym mieczykiem jakoś się udało. O, tu są jego itemsy. Bardzo ładnie. Jemy sobie jabłuszko, ubieramy co mamy. To sobie tak ułożę. Coś tu jeszcze zostawiłeś? Co jest lepsze? 5 obrażeń, 10 obrażeń, nie wiem. Chyba to jest lepsze, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobrze, czy ktoś tam jest na tej wyspie? Czy jest opuszczona? Może byśmy się tak na środek wybrali? W sumie byśmy sobie jakiś mieczyk może tam znaleźli ciekawy. A więc lecimy.
No i póki co nie jest źle w sumie. Nie ma takiej tragedii, ale przyznaję, że zagrałem sobie tutaj wcześniej też parę rundek na tych Skywarsach. Jak widzicie, nawet 400 monet sobie już tutaj uzbierałem. Co ciekawe. A więc coś tam już sobie chwilowo pograłem. A, nie ma żadnych fajnych mieczyków niestety. <clears throat> No i co, tyle na tym środku? Come on. Troszkę bieda, jeśli by to było tyle. Czapkę miałem. W sumie z ekwipunkiem nie zwracałem uwagi, czy był to jakiś ekwipunek. Nie, nie było. Dobra, idziemy tu do góry. Enchant to raczej nie do użytku. Tam się biją, spoko. Ja tu szukam jakichś ciekawych rzeczy. Dobra, to jest przynajmniej chyba lepsze. Tu jeszcze jest jedna skrzynka, nie ma. Lipa. Ale zostaliśmy już we dwójkę z tym typeczkiem. Co on tam ma? Nie no, ma drewniany, przynajmniej to trzymał w ręce, więc aż tak bardzo się nie obawiam. Wlejemy sobie wodę. On ma też jabłko, spoko. Staramy się go jakoś tu ograć. Gdzie on poleciał? Nie no, siedzi tam dalej. Dobra, nieważne. Kurczę, no ekwipunek ma troszkę lepszy, a więc... Tak. Może byśmy go na lawę spróbowali znowu porobić? Spróbujmy. Pyk, pyk. Hops. Nie, nie podchodź. No dobra, <laughs> możesz też podejść i po prostu zginąć. Spoko, a więc udało się wygrać dwie arenki dzisiaj. Myślę, że to jest w porządku wynik. No i nic, dziękuję wam za oglądanie, zachęcam do zasubskrybowania kanału, a i oczywiście dodanie łapki w górę. No i też jeszcze tego nigdy nie mówiłem, ale wreszcie mogę to powiedzieć, możecie dać dzwoneczek, nie wiem co on tam daje, ale daje na pewno jakieś powiadomienia, a więc też do tego zachęcam. No i to na tyle na dzisiaj, no i już się z wami żegnam, cześć!